Właśnie skończyliśmy rozruchowy trening Jeet Kune Do przed jutrzejszym seminarium. Zrobiliśmy podstawowy trening rozruchowy, bo jestem trochę pospinany po podróży, a jutro od godziny jedenastej zaczynamy seminarium. Pierwsza sesja będzie poświęcona podstawom, pozycji en garde i poruszaniu. Do zobaczenia jutro. Jesteśmy na śniadanku. Niedługo pierwsza sesja Jeet Kune Do, także trzeba się najeść, nabrać energii. A tutaj taka ładna, ładna okolica przy okazji śniadanka. Tutaj pan Marcin też czeka głodny.
Witamy, witamy, bardzo, bardzo głodny.
A to ładna restauracyjka. Takie klimaciki tutaj nad wodą. Powoli kończymy naszą pierwszą sesję, na której omówiliśmy sobie pozycję en garde i podstawowe poruszanie, podstawowe kroki. Jak widzicie, za mną chłopaki ćwiczą drill kontroli dystansu, mirror drill, który polega na tym, że jedna osoba wymusza dystans na drugiej, wymusza zmianę dystansu na drugiej, a zadaniem tej osoby drugiej jest utrzymanie stałego, długiego dystansu. Kolejna sesja będzie dzisiaj po południu, na której zrobimy sobie przede wszystkim podstawowe uderzenie ręczne w Jeet Kune Do, czyli strike lead. Do usłyszenia potem.
Jesteśmy teraz na obiadku w Valletcie. Taka restauracyjka, gdzie między innymi można zjeść takie krabiki na żywo. Cały czas się ruszają, tylko czekają na klienta. Bardzo przyjemne miejsce. Zobaczycie kilka widokóweczek i kilka uliczek. Postaram się nakręcić i pokazać. Jak na właściciela paszportu Polsatu przystało, ośmiorniczki. Smacznego! Kończymy powoli spacerek po Valletcie, bo musimy wracać na kolejną sesję treningową. Mamy jeszcze kawałek do przejścia, a Marcin obiecał, że jeszcze będzie jedna ładna widokóweczka, podobno najlepsza. Także trzymam za słowo i, i zobaczymy, co z tego będzie. Marcin obiecywał ładny widoczek. Kurwa, czy to musi teraz tak wiać? Marcin obiecywał ładny widoczek i słowa dotrzymał. Bunkrów nie ma, ale i tak jest zajebiście. Zresztą zobaczcie sami. Nie rób to. Kończymy właśnie drugą sesję Jeet Kune Do. Tutaj chłopaki trenują stride leada w ruchu w tył, e, czyli jak wygenerować odpowiedni moment siły do przodu, cofając się. E, dzisiaj sesja przedpołudniowa koncentrowała się na pozycji en garde i na przemieszczaniu, na footworku. Natomiast e, po południu skoncentrowaliśmy się na stride leadzie i na poruszaniu się w różnych kierunkach, wykonując to uderzenie. Jutro przed południem będziemy ćwiczyli hooki. Także do zobaczenia jutro.
Dzień dobry, witam Was, ekspert z S L-a. Nie, chyba to nie, to chyba nie te klimaty.
C L.
Nie, C L?
C L.
Okej, ekspert z C L-a, ale to chyba też nie te...
Nie C L A. C L A to jest takie małe tyci tyci, to jest C L.
C L-a?
<laughs> Proszę mi tutaj...
Dobra, poprawka. Dzień dobry, witam Was, ekspert z C L-a. Teraz dobrze?
Nie.
Ach, co za człowiek. No dobra, to tłumacz.
Ja mam tłumaczyć?
No.
Ale mam wytłumaczyć, czym jedziemy?
Nie, że nie C, C L A, tylko tak jak mówiłeś.
Ach, no to chciałbym sprostować Michała wypowiedź, bowiem samochód nazywa się Mercedes C L, a to jest zupełnie inny animal niż Mercedes C L A.
O.
Między innymi jest dłuższy, wygodniejszy, bardziej komfortowy, ma lepsze materiały, z których jest wykończony, wygląda zajebiście. <laughs> No i jest jednym z najlepszych aut, jakie Mercedes zrobił w ostatnich latach. Już się niestety nie powtórzy. I w ogóle jest wypasiony.
No, to słyszeliście sami. Wypowiedział się ekspert z C L A, czy jakoś tam.
Tak jest. C L. Tutaj ten trafik średnio idzie, ale w sumie załadowali tamtą linię.
A tak już na poważnie, nie robiąc sobie jaj, to właśnie czekamy w kolejce na prom, bo sobie dzisiaj popłyniemy na wysepkę Gozo. A na wysepce Gozo jest bardzo dużo atrakcji, ale to zobaczycie sami, jak już tam będziemy na miejscu. Do zobaczenia. Tutaj w Gozo przeważa taka architektura, jaką widzicie za mną, tak jak ta kaplica, która jest za mną. I tego typu architektura jest na, na całej wyspie. Zresztą też na tej wyspie było kręconych wiele scen z, w Grze o Tron, w serialu Gra o Tron. I jak też na samej Malcie. Na samej Malcie było dziesięć lokacji, które były wykorzysta-, wykorzystane do, do kręcenia tego serialu.
Dzień dobry w poniedziałek. Dzisiaj jesteśmy w Mdinie, w mieście, które służyło za miejscówkę do kręcenia niektórych scen w Grze o Tron. Na tyle ważne, o tyle ważne, że tutaj ta brama, do której zaraz dojdziemy, i cała, całe to miejsce to było King's Landing, czyli siedziba króla, tam gdzie był, tam gdzie był sam tron.
Wszystko jest dalej, chodzisz wszędzie z autentycznie, jest pełno z pracę, sięga spalone
W dalszym ciągu jesteśmy w Mdinie i tutaj Marcin mi podpowiedział, że gra o tron grą o tron, ale tak naprawdę Mdina to była pierwsza stolica Malty.
Lapsa na aparat.
Dlatego ten rynek, te mury obronne, cała ta cytadela i miasto w środku ogrodzone murami.
Thank you.